Moi drodzy, mamy nowy ranking zaufania dla polityków. Mamy badanie pracowni Ibris, która przed-, przeprowadziła ankietę na zlecenie portalu Onet. I co z tej ankiety zaufania, badania zaufania wynika, moi drodzy? Znaczy, jest rzecz dla mnie nieprawdopodobna, bo według tego badania, no jednak Polacy tak muszą wskazywać, przynajmniej w tym badaniu, najwięcej zaufania Polaków budzi Rafał Trzaskowski. Kochani, czy budzi wasze zaufanie Rafał Trzaskowski? Puh. No ale okej, według tego badania Trzaskowskiemu ufa największy procent yy, wskazujących, czterdzieści trzy przecinek pięć procent badanych ufa Trzaskowskiemu. Na drugim miejscu w kwestii zaufania jest prezydent Andrzej Duda, trzydzieści siedem przecinek osiem procent, a na trzecim awansował na trzecie miejsce, moi drodzy, były premier Mateusz Morawiecki, który cieszy się zaufaniem Polaków na poziomie trzydziestu sześciu przecinek siedem procent respondentów. I moi drodzy, w tym momencie, w tym badaniu Morawiecki znów pokonuje Tuska, tak jak w tym badaniu, które parę razy już zostało przeprowadzone, gdzie Polacy wskazują, że lepiej się żyło za Morawieckiego niż za Tuska. Tusk jest na czwartym miejscu z wynikiem zaufania trzydzieści pięć przecinek siedem procent badanych. Dalej mamy Karola Nawrockiemu, Nawrockiego, któremu ufa trzydzieści trzy przecinek dwa procent badanych. Jeszcze dalej jest, spada ciągle, spadający lider Polski dwa tysiące pięćdziesiąt Szymon Hołownia, ufa mu trzydzieści dwa przecinek sześć procent badanych. Kaczyńskiemu Jarosławowi ufa trzydzieści jeden przecinek osiem procent badanych, Czarzastemu dwadzieścia osiem przecinek sześć procent i moi drodzy, tu wchodzi teraz Sławomir Mentzen, który ma zaufanie na poziomie dwadzieścia osiem przecinek trzy procent, ale co ważne, największy wzrost poparcia zaufania notuje Mentzen ze wszystkich tych tutaj badanych, bo aż sześć przecinek jeden procent do góry w tym badaniu zaufania notuje wzrost Sławomir Mentzen, więc jest to dobry wynik. Ale najważniejsze, co dla mnie i najśmieszniejsze z tego badania, że Morawiecki znów przebił i pokonał Tuska. Ole!